Znajdujemy się w Science Poincie, czyli mini centrum nauki, który jest skierowany dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. W strefie ogólnodostępnej możecie porozwiązywać zagadki, które umieszczone są na terenie całego naszego obiektu. Jeśli chodzi o laboratoria, to mamy ich trzy. Jest laboratorium medyczne, laboratorium graficzne i laboratorium statek kosmiczny. Dla najmłodszych przygotowaliśmy czary mary, niezwykłe właściwości wody, gabinet anatomii i de- mały detektyw.